Siema widzowie, po bardzo długiej przerwie i mamy update. Tak wiem, Transit już dodali i to dawno. I tutaj ma, ma jeszcze był update dwa dni temu, czy tam trzy, chyba trzy. I tutaj mamy, że jest niby jakaś policja, B M W czterdzieści sześć, taki bot jeździ jakiś. I ja wam pokażę, co dodali do Polish Car Driving. Pierwszą rzeczą na naszej liście jest, co dodali, wiecie co widzowie? Patrzcie, to będzie zarąbiste, to was zdziwi. Co nie? Przenosi nas tu i patrzcie, to jest fajne. Widzicie? I w przyszłości o, o tym, co marzyłem, będzie zmiana kolorów pewnie, bo piszę kolor. I że będziesz mógł sobie zbierać, nie wiem, może za pieniądze, może za free, mam takiego Fiata. Tu większość aut posprzedawałem, bo chciałem zrobić pieniądze, później coś kupiłem, ale nie opłacało mi się. I ja w ogóle prawko straciłem, jakoś ostatnio. I jeszcze wam pokażę, co dodali. Sobie jakoś, może pojadę prawko zdać, czy coś. Mi pisało, że mam dwa dni blokade'a, ale nie wiem, czy to prawda. Ktoś sobie muzykę fajną włączył. Sobie tutaj dam jasność mocną. Opa, sobie przeciwmgielne światło włączę. Nie wiem, to tam przeciwmgielne. Ja to się nie znam dokładnie. Nie, czekaj, to chyba są przeciwmgielne. Dobra, wszystkie sobie włączę. Wiem, tak specjalnie zrobiłem. No i drugą rzeczą na naszej liście, znaczy zaraz wam pokażę. Kupiłem sobie ogólnie Volvo za sto osiemdziesiąt k. Na drugiej będzie liście Transit, ale to później wam pokażę Transit. Jakby co, ja taki ten odpierdziel tu. Tiry zablokowali. I będę nagrywać. Będę musiał jednocześnie nie dość, że będę musiał zdać prawko i jeszcze będę musiał, wiesz co robić, widzowie? Będę musiał kamerę trzymać. I będę musiał dawać prawko. Wiecie, jakie to będzie ciężkie zadanie? Oczywiście jak, jak mi nie da to prawka. Co? Dwa dni? Your air London remaining dwa days? Co? Powinno być dwadzieścia cztery H. Dobra, więc drugą rzeczą na naszej liście. Kiedyś było, że dziesięć osób może iść na transicie. Nie wiem, czy ogólnie uda nam się wbić, bo chyba max jest, ale jestem pewny. O, wbiło nas. Ja mam tutaj takiego busika. Wczoraj robiłem konwój, ale nie nagrałem filmu. I tutaj mamy na drugiej, drugą rzeczą na naszej liście jest... Też nas przenosi do czegoś takiego. Później, później jeszcze was przyjadę trzecią listą. O, dobra. To będzie... Zrobię, wiecie o co chodzi? No co, tak to wygląda. Tu macie trasy, ja sobie wezmę do Smartewa. Oczywiście nie zrobię trasy, czasem nie płacą, nie wiem czemu za te trasy. Jak to wygląda? Ja tylko zrobię jeden testowy przystanek, pokażę wam jak to wygląda, jak te boty wchodzą, bo ja nie robię żadnej trasy, bo ja chcę wam szybko nagrać filmik, żeby, żebym, żebym nie musiał bardzo tu dwa. Skończę telefony. I w ogóle ja tak szybko pojadę tylko na jeden przystanek, pokazać wam jak pasażerowie wchodzą do tych autobusów, tylko chcę wam pokazać jak oni wchodzą. Takie boty są, one wchodzą. Co nie?
I też jest taki bot, taka B M K i ona łapie jako policja. I one mandaty dają. Taki bot. Dobrze, tu na czerwonym jadę. Bo ja wam chcę tylko pokazać, jak te boty wchodzą do autobusów. I one mówią jakiś Jezu Chryste. Takie dziwne te boty trochę są. Wam tylko chcę pokazać, jak to wygląda, nie wiem. Jak one wchodzą do autobusów. Nie, jakby co, nie będę żadnej trasy autobusowej robić. Tu jest zakaz autobusów, ale jestem takim małym autobusikiem, to się mieszczę. To to wygląda bardziej jak taki busik jakiś czy coś. Taki mniejszy. Kurde, na tym, ten rondo tutaj. Teraz te rondo dla tirów też jest minus. Kiedyś dodali jeszcze, już wam pokazywałem dawno, dawno i dodali z miesiąc temu. Coś takiego. Już cztery minuty dopiero nagrywam. I tutaj dodali drogę. To jest w ogóle trzecia rzecz na naszej liście. Później jeszcze będzie... E... No, trzecia. Tam jest dworzec ogólnie kolejowy. To jest taki dzienny licznik trochę, jak jedziesz nawet. Dworzec ktoś zablokował przystanek. Tego nie wiem. Przy okazji wam pokażę tutaj, co dodali. Ja niestety nie mam tego punktu, bo jakoś też w ustawieniach chyba kiedyś zmieniałam, że nie mam tego punktu. Tu macie dworzec. Już mi się nie ma, nie chcę go pokazywać i później jeździć na ten dworzec, ale patrzcie. Tu mamy dworzec. Taki dworzec pokażę. Dobra, on odjeżdża chyba? Tak odjeżdża? Dobrze, odjeżdża. Ja niestety kiedyś nacisnąłem chyba coś złego i ten punkt mi się usunął, czemu ja nie potrafię, że ja muszę podjechać, więc ja tak czasem mam z tym problem. I oni za ten transit czasem nie płacą, gdy do-, dojadę gdzieś czy coś. To jest trochę bugowane, bo oni czasem hajsu nie płacą. I powinni jeszcze, wiesz co, dodać kanara. No, może kiedyś dodadzą. O to chodzi, o to chodzi. Klikasz T i te boty czasem się mi bugowały. Nie wiem czemu, ale większość graczy się nie buguje, kurde. Chodzi jeden akurat. Więc ja wam chciałem tylko to pokazać. Jeszcze wam pokażę nowe, nową ciężarówkę, którą sobie kupiłem. Nie wiem, czy uda mi się całą trasę zrobić na tym parcie, na tym filmie. To już będzie później granie w P C, bo teraz to tylko robię. Chciałem wam pokazać to, co sobie kupiłem, dodali sprzedawanie, tak to już wam pokazywałem. Out. W ogóle to jest fajne, ale oni ci mniej płacą za te cię. Czekaj, bo coś się nie chce zespawnić tiru, ja wam pokażę. Ja wam pokażę, bo ja tego tira sobie kupiłem. Boże, jak tu się ciężko. Boże, czemu? Ach, trzeba, nie chcę to zrobić inaczej. Nie zrobię całej trasy pewnie busem, bo nie, bo ja nie chcę takich długich filmów nagrywać czy coś. Ale trochę zrobię. Boże, czemu mnie nie chce? Dobra, wiecie jak zrobię? Zmienię jobsa, na przykład Team Tizen i później wejdę na trackera znowu. Teraz tracker. To wam pokażę ciężarówkę i to tylko tyle chcę wam pokazać. Co? Ja nie mogę nic wziąć. Co jest? Tira nie mogę zespełnić. Dobra, nagram już drugą część. Widzowie. Więc to by było na tyle.
A więc zaraz wam nagram przyjazd tym tirem. Tylko chciałam wam na razie to pokazać. Tu pojechał ten tir. Sobie i trening taką włączył, to jest tir. Tam odjeżdża ktoś sobie pod naczepę. A więc się z wami żegnam, a więc widzimy się później. Nara!